Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. dwudziestego drugiego sierpnia. Miłość wszechświata otacza mnie i wypełnia. Jestem stabilny i bezpieczny, jako że łączę się z jedną nieskończonością mądrością, wieczną mocą, która stworzyła mnie i wszystko, co istnieje we wszechświecie. Czuję tę moc wewnątrz siebie. Każdy nerw i każda komórka w moim ciele uznają tę moc za dobrą. Rzeczywistość mojego istnienia jest zawsze połączona z mocą, która stworzyła mnie, niezależnie od jakichkolwiek religii. Zbawca mojego życia jest wewnątrz mnie. Gdy akceptuję siebie i wiem, że jestem wystarczająco dobry, otwieram siebie na uzdrawiającą moc miłości do siebie. Miłość wszechświata otacza mnie i wypełnia. Jestem warty tej miłości. Teraz miłość przepływa przez moje życie. Odnajdź koncepcję Boga, która będzie Cię wspierać. Dobrego dnia. Trzymajcie się ciepło.